Witam serdecznie z miejscowości Glińsk. Dzisiaj organizujemy półfinał trzysta pięćdziesiąt pięć kilometrów. Pokażę tutaj pogodę. Słońce jest dość wysoko. Okolice. Tu jest kolega potwierdzający. Już wszystko żeśmy ten. Pokażę jeszcze plomby i planujemy siódma dziesięć wypuścić. Ta godzina już praktycznie jest taka. Tutaj na potwierdzeniu będzie ten widoczne te plomby i ten. No i zaczynamy start. Gołąbków tu za wiele nie ma, czterysta sztuk równo, ale jest jak jest, wszędzie jest ciężko. Dzisiaj pewnie też będzie ciężko, bo mają, będą miały pod wiatr. Na razie tego wiatru tak za specjalnie nie czuć. Na razie idą w kierunku słońca, jak zwykle. A co się, co się stanie po drodze, to już nam nie wiadomo. To tyle. Pozdrawiam. Dobry lot.